Dzień dobry w sobotę! Tak chyba będzie lepiej. Ja dzisiaj pięknie pachnie eukaliptus. Ja dzisiaj wysłałam Gawa na zakupy, bo Alek, postanowiliśmy, że nie puścimy go do polskiej szkoły, żeby po prostu trochę w domu pobył i lepiej mu się zrobiło. I Gaw pojechał z Jamesem do polskiej szkoły i ja Gawa wydałam listę zakupów. Ciekawe, <laughs> że się boję zerknąć, co tu trzeba było zrobić, bo miałam plan naprawdę imponujący, żeby dużo rzeczy zrobić, ale tu patrzę. O! E, tak jak mówiłam wcześniej, nasze najlepsze wegańskie kiełbaski marki Richmond. Do kiedy data? Do piętnastego, to jeszcze powinniśmy zjeść, okej. I zrobię na pewno casserole, ale jak mu się sweter. Blink, blink, blink. Blink, blink, blink. Nie, dobrze, to. E, to też bardzo lubimy. To takie kawałki a la kurczak i ja zazwyczaj do tego robię risotto, te, które Wam pokazywałam wcześniej. Tylko że właśnie problem do czternastego, ale powinniśmy zjeść, tak? No nie mogę jak mój tutaj cekin. <laughs> Jestem sroczy jak nic. Tutaj patrzę, Gaw chyba kupił kartki też, żebyśmy mogli... E, James będzie wypisywał, będzie miał dużo zajęć. Ale no całkiem ładne wybrał mój mąż, zobaczcie. Ciekawe, czy tutaj to pingwinki słodziutkie. Aha, to ma tylko dwa chyba wzory, jeśli się nie mylę. Pigeon Hacks, a ta ma to taki bardziej tu dziewczęce, tu niekoniecznie. Oh, oh, oh. I tutaj jeszcze jest Yeti selfie. Fajne, co? Okej, na pewno się przydadzą, bo ten właśnie okres jest i prosiłam Gawa, żeby kupił mi e, Corsodyl ze względu na tego mojego zęba, bo dzisiaj też rano wam nic nie vlogowałam, bo obudziłam się z takim bąblem tam na tym szwie i e, już pisałam do tej mojej właśnie lekarki, pani, która zakładała mi implant, czy wszystko jest w porządku, powiedziała, że to normalne może być. I no to nie pomogło też, że właśnie chłopcy mi kilka razy tam dziabnęli w ten <laughs> policzek i że noszę Alka. Nie powinnam w ogóle nosić nic ciężkiego, ale on, on też mnie potrzebuje, także tutaj nie wiem, jak to zrobić. A, i w każdym razie Gaw kupił to, ale prosiłam go jednak na mniejsze opakowanie, bo ja nie używam żadnych płukanek do zębów. No ale chłopak chciał dobrze. Nie powinnam narzekać na pewno. A, i mm, z takich jeszcze nowości to sprzedaliśmy jeden z naszych takich starych rowerów Alka, czy Jamesa. I Gaw zaraz go zawiezie właśnie do tego miejsca i zaraz trzeba będzie odbierać Jamesa z, ze szkoły. Podobno to właśnie przy jego szkole polskiej jest taka cudowna atmosfera świąteczna. Szkoda, że nie bierzemy w niej aktywnego udziału, ale może za tydzień wyzdrowiejemy i za tydzień będziemy się lepiej czuć i będziemy mogli <laughs> pokazywać więcej, więcej trochę świątecznego klimatu, a na dzisiaj musi wystarczyć Wam mój <laughs> Mój shaky, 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 shaky. Musi wystarczyć Wam mój e, sweter z moją kokardą, który kupiłam, jakby ktoś zapytał, w H i M, nie wiem ile lat temu. Ale on tak mi dobrze służy, ja go chowam właśnie na ten sezon i dzisiaj wyciągnęłam, no bo jakby nie patrzeć, to teraz jest ten czas, żeby nosić takie rzeczy. Ja kocham ten, kocham tą bluzę, bo to nie jest sweter, tylko to jest bluza taka jakby aladresowa. I tutaj te cekiny, no nie mogę. Powtarzam się. Sobota jest to dzień, kiedy robię też pranie zazwyczaj, te, które nie udało mi się zrobić w ciągu tygodnia. Zerkam, czy coś tam jeszcze zostało. A także zajmuję się moimi roślinkami i też już dzisiaj rano się poryczałam, bo jedna z moich ulubionych, coś, jakieś cholerstwo ją oblazło, nie wiem co to jest, obcięłam listki, później wam pokażę. I jeszcze jedna też umiera, nie wiem co się dzieje, <laughs> zima przyszła. I ten, e, te, dzisiaj jest dzień, kiedy będę prała kaszmirowe swetry i swetry generalnie. I ja zawsze właśnie tutaj patrzę, gdzie jest najgorsza. Um, ja nie piorę swetrów kaszmirowych y, po każdym użyciu, tylko właśnie zawsze mam też taki trik myk, że korzystam pod spodem, noszę jakąś koszulkę, najlepiej z krótkim rękawem, e, taką, żeby właśnie jak najmniej ten sweter w sumie miał kontaktu bezpośredniego ze skórą i, e, i potem właśnie wkładam, wrzucam wszystko do pralki i mam takie tabletki, które przywiozłam sobie lata temu z Polski. Naprawdę tutaj ja, one mi starczają na kilka, bo ja robię te pranie raz na jakiś czas i ja przyłożyłam sobie też po pustym opakowaniu po tych moich tabletkach small, bo one były w takim worku i to były te tabletki, Boże, jak one się nazywają? Pewnie rozpoznacie, jak zobaczycie te kapsułki. Lenor może, albo jakiś coś, coś w tym stylu. Ja sobie tutaj <laughs> właśnie je przełożyłam. Czekajcie, bo ktoś do nas dzwonił, ale Alex właśnie odłożył telefon, bo jest na moim telefonie. I wrzucam ją do bębna, tylko co zauważyłam, że nie zawsze ona się rozpuszcza. I tutaj muszę właśnie uważać. Także wrzucam wszystkie moje wełniane swetry do środka i zaraz ustawię też odpowiedni program, program i później to na wszystko na płasko też, na płasko też yy, suszę, tak? To też kaszmirowy, żeby mi się nic nie pokurczyło, żeby nic się nie poniszczyło. Powinnam może ręcznie je prać, ale na to nie mam siły, słuchajcie. I moja pralka dość delikatna jest, także tutaj też nic mnie nie martwi. Zawsze sprawdzam, czy nie ma jakichś tutaj właśnie zniszczeń, jest ok. Nie mam całej pralki, ale tutaj też na tym programie, jeśli się nie mylę, teraz Wam pokażę. Przestawię tutaj na wełnę i zobaczcie, i tak nie mogę dużo załadować, bo tylko maksymalnie do dwóch kilogramów. Ale moim zdaniem obroty są za duże, jest mniejsze. Tutaj muszę naciskać. Blondynka, a ja nacisnęłam start z dziesięć razy. E, czterysta mi się wydaje wystarczy. trzydzieści stopni, trzydzieści osiem minut powinno być super.
Do zobaczenia, swetry, później. Jakoś tak w połowie listopada wzięłam i zaczęłam oglądać nasze vlogmasy sprzed lat. Um, to jest między innymi też powód, dla którego lubię <laughs> nagrywać te filmy, bo to jest niesamowita pamiątka dla nas. I tam właśnie szykowałam się do pracy i zobaczyłam, że przypomniałam sobie, jaki mieliśmy piękny eukaliptus i brakuje mi go w domu. Ja od kiedy mam tak dużo kwiatów takich, wiecie, doniczkowych, to nie kupuję tych ciętych, staram się tego unikać. Ale taki eukaliptus na święta będzie jak znalazł. I ja, kiedy próbował go dzisiaj znaleźć, mówi, że w jednym miejscu nie było, bo tylko już sprzedawane są um, choinki, a w drugim miejscu pan go zaczął pytać, to jaki pan ma ochotę, na jakiego eukaliptusa? Ja mówi, jakikolwiek. I chyba widział, że biedny jest e, Gab zestresowany i ja chyba wyjmę, może chyba trochę przyciąć, wiecie, żeby mi nie wysypało się to. I pan bez żadnego nawet, Gab nic nie prosił go o nic. I on zaoferował mu nawet, słuchajcie, zniżkę. <laughs> Na, podarował mu, podarował mu, podarował mu e, gratis e, jakiś tam część, także spoko, dziękujemy bardzo panu. Tak jak mówię, w mieście atmosfera już typowo świąteczna, wszyscy jacyś są tacy właśnie życzliwi do siebie. Też ja bym chciała, żebyście czuli tą życzliwość od nas, a ja tutaj taka jestem grumpy. Grumpy party, grumpy party. Nie no, postaram się być lepsza. Ale z drugiej strony moje życie, nasze życie nie jest, wiecie, usłane różami. I jeżeli ja się źle czuję, to nie będę wam, wiecie, ściemniać, że jest wszystko super, bo tak nie jest. Chociaż różne są, słuchajcie, tutaj opinie, bo niektórzy uważają, że właśnie na co dzień mają e, tyle problemów, że chcieliby tutaj właśnie na YouTubie znaleźć taką odskocznię od tego e, i właśnie mają dość miągwienia, <laughs> a niektórzy cenią sobie mnie, nas za naturalność, za życzliwość i za nat- właśnie naturalność, a także no, dzielenie się z tymi dobrymi, złymi rzeczami. I no to już wy musicie zdecydować, <laughs> słuchajcie, co wolicie. Czy oglądać mnie taką, czy lepiej może, żebym się zamknęła. Ale ładnie bardzo wyszło. Stół jest <laughs> pokryty rzeczami, które tutaj w ogóle nie powinno być, ale to się tak będzie pięknie tutaj prezentowało na ścianie. Ja już to zaraz widzę, moja wizja tutaj jest. Matka jest taka niedobra. Co zrobiłam? Fluki z nosa odciągnęłam. Jak ja mogłam? Ja wiem, że to jest nieprzyjemne, ale zaraz zobaczysz, jak ci będzie lżej. Już możesz oddychać normalnie. Dziękuję, mamusiu. Okej. Okay. Z marudzącym alkiem, którego nie powinnam nosić, tak jak mówiłam wcześniej, pokażę wam straty roślinne dzisiejsze. Tam widzicie, tam ten mój atom. Musiałam obciąć, bo coś, jakieś cholerstwo go oblazło. A ten zaczynają mu żółknąć liście. Nie ma za mokry, bo sprawdzałam, nie wiem, co się dzieje. Jestem załamana, bo to jeden z najpiękniejszych roślin, jaką mam. Okej. Była taka piękna i Czekajcie, zniżmy się tutaj do jej poziomu. Tutaj jest ok. Ja wiesz co, nie zmieniałam ziemi w niej. Jest ok. Te listki tutaj mogę usunąć, ale skąd się biorą te suche pnącza? Całe. Wyschnięte. Kurczę, no co to jest? Hmm.
Too much love, Aga. Too much love will kill them or something.
No, I think so. I should just... <laughs> So you should be dead by now.
What, who loves me?
No, I, I thought I love you.
Like little hamster. Huh?
I thought I love you. No?
Too much?
Maybe. I let you do things that I wouldn't let to do anyone else, so I think must be something about it.
No what? That sounds interesting.
Chyba muszę wziąć tabletkę przeciwbólową, bo bolą mnie strasznie. Ząb mnie boli znowu. Stoi pod lampą, powinno jej być ok. A to podobno roślina, która wymaga mało uwagi. Wierzycie w to? Bo ja nie wierzę w to. Jakby ktoś wiedział, jak jej pomóc, to dajcie mi znać. Ja sobie włączyłam najpiękniejsze świąteczne piosenki, czyli Michael Bublé. I Alek, grałam z Alkiem w grę i on do mnie mówi: mamo, jestem bardzo zmęczony, idę się położyć. Skarbusiu mój, jak się czujesz?
K
Dobrze? Patrzcie na tego gościa sobie <laughs> stopa na stopę. O, jak skarpety ci pasują.
S
Saturday, dzisiaj jest sobota. Ty, relaksik.
Up
No, mierz sobie jabłuszko. Tam jeszcze pod spodem są truskawki, ale nie było, nie, nie ma sezonu teraz, ale kupiłam. Myślałam, bo on lubi truskawy, ale nie są chyba smaczne. Dobre jabłko? Ja nie mogę jeść niestety, ze względu na mojego zęba. Dziękuję, to dla mnie? A dziękuję. Skórkę mi oddałeś, super, to jeszcze tym bardziej lepiej. Czekamy na Jamesa, kiedy wróci ze szkoły. Alex, pokaż się. <laughs> Oj, ty mnie rozbrajasz. Tak, jak James wróci, to będzie obiad i po obiedzie będzie Ryan. Kocham cię, ty. Ja z Alkiem zbudowałam właśnie tor.
Yeah.
Ciekawe, kto wygra. No, Alex, którą chcesz? Tą stronę czy tą stronę?
车是
Tą stronę? To ja tutaj. Jesteś gotowy?
Yeah.
Trzy, cztery. Uuu, mamy tutaj. Uhu, uhu.
What?
Oj, Alex wygrał! A! Wygra... No ja też wygrałam, bo doszło do końca. Jeszcze raz?
Yes.
<laughs> Trzymaj piłkę, kuleczkę.
Yes.
Tych kuleczek to mieliśmy kilka, już zginęły wszystkie.
On the yeah.
Trzy, cztery.
No ale, ale jak tak ruszasz mnie mną? Oj, teraz tak samo się skończyło. Co robicie w sobotni wieczór? Bo ja sprzątam. Myję podłogi i te, te szmery bariery. Żeby się zgodziła. Dobry wieczór. Ja zabieram się za ten makijaż, chłopcy idą się kąpać i dobranoc. Do zobaczenia jutro.